<laughs> Serwusy, to będzie dobry wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta. Słuchajcie, witam was bardzo serdecznie w nowej odsłonie mnie. Trochę bardziej różowej, z grzywką, także możecie pisać, czy wam się podoba. Jeżeli tak, to koniecznie łapkujcie, subskrybujcie, a my w dzisiejszym odcinku robimy kontynuację tego, co robiliśmy wczoraj, ponieważ wczoraj, słuchajcie, jak wiecie, wczoraj to było... Nie, to było dawno temu, to było przedwczoraj, albo nawet przedwczoraj, nawet nie wiem w sumie kiedy, ale jakby, no wiecie, gdzie byliśmy, w tym takim dziwnym czymś. O! Oła! I dzisiaj, słuchajcie, jakby dokończymy. O kurde, dobra, tu widzę, że jest mocno, jest bardzo mocno. Dzisiaj to dokończymy, co nie? Dzisiaj jakby postaramy się wygrać. O, duszki, okruszki. Powiem wam, że tego się tutaj nie spodziewałam. Dlatego ja też zrobię to tak. O! Czemu płonę? Co to jest za płonięcie? Dobra, nie wiem dlaczego tak się stało, ale nieważne, słuchajcie, nieistotne. Ważne jest to, że my tego nie przeżyjemy. Nie ma opcji. Dobra, słuchajcie, jolo, jolo, jolo. Najgorsze jest to, że to są te kurde głupie enchantowane i jak my po prostu umrzemy, to będzie przerąbane. Ja mam nadzieję, że przeżyjemy wszystko oczywiście. Może być ciężko. Mogę tu jakiś mieczyk w ogóle dosyć fajny. Znaczy, może być fajny. Kurde, co możemy wyrzucić teraz? Dobra, powiedzmy, że to. Tego nie chcę. Mogę ten miecz? Co to jest za mieczyk? Dobra, nie wiem, co to jednak jest. To chyba jednak nie jest fajne, ale zanim to kurde, my się tutaj przejmujemy mieczyka. Nie wiem, czy wy widzieliście, ile tam jest. Basiek! What? To jest niemożliwe, słuchajcie, to jest po prostu niemożliwe, to jest ultra, to jest za trudne, słuchajcie, te levele są, jestem ciekawa, czy w ogóle boss będzie w miarę łatwy. Okej, one się tutaj no i to właśnie zniszczyłam, nieważne, szybko, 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 nie, nie, nie. Dwa serduszka, żyjemy. Nie wiem jak, szczerze powiedziawszy, okej, w ogóle nie wiem, dlaczego postawiłam te pochodnie, ale było niebezpieczne, było bardzo niebezpieczne, mogliśmy umrzeć de facto. Okej, okej. Okej! Ja nie mogę, ja chciałam po prostu zniszczyć tamto. Ała, ała, zostaw mnie proszę. Ja po prostu chciałam zniszczyć. A ja to zniszczyłam, lol. Myślałam, że tego nie zniszczyłam. Dobra, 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 easy peasy, easy peasy, patrzcie, no proszę bardzo, jesteśmy... No tu jeszcze ten głupi szkielet, dobra, jestem... O nie, jednak nie jestem lepsza niż szybsza, dobra. Siup, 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 proszę bardzo, no skąd ten zombie niby spadł, powiedzcie mi, tu jest tyle w ogóle tych strzał, po prostu spadł. Auć, auć. Auć, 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 auć. Szybko, szybko, szybko. Dobra, słuchajcie, zabudowaliśmy się. Nie wiem jeszcze jakim cudem, ale żyjemy jakimś. Więc cieszę się z tego powodu, że nie mamy tych. Dobra, sobie zabierzemy w takim razie nowe buty. Dobra, czekajcie, bo musimy tam jakoś przejść. Przynajmniej chciałam.
Co ja zrobiłam? Co to było? Co to, widzowie, było? Powiedzcie mi, bo ja nie wiem, naprawdę, nie mam Ała, duszki. Nie, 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 proszę wejdź tu, wejdź tu, wejdź tu, Milki. Nie, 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 nie. Okej, okej. Pół serduszka. Jest dobrze, żyjemy, żyjemy, słuchajcie, to jest najważniejsze, jakby ja już mam dosyć tej wieży. Naprawdę mam totalny dość, co tutaj, bo nie mamy już jedzenia, więc musimy sobie zabrać jakieś jedzenie. Dobra, słuchajcie, rybki, nie wiem, czemu ja nie mam tych rybek. Nie mamy już nawet głowy, no w sensie kasku. A tutaj mamy jakieś, na całe szczęście. Okej, to musimy sobie zdecydowanie naprawić. No przestańcie mnie, kurde, uderzać, ja już mam dosyć tego. No skąd? Z której strony niby? Tutaj nic nie ma nawet. No nie, gdzie jest ten głupi pająk? Nie, tu jest ten zombie. O nie, słuchajcie, ja mam mało serduszek, umrę. I umarłam. Umrę, umrę i umarłam, widzowie. Nice, po prostu nice, słuchajcie. Okej, okej, okej. Ja teraz nie wiem, co mam robić. Bo to jest niewykonalne, słuchajcie, to jest niewykonalne. Nie wiem, jak mam tam przejść, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, czy my damy radę. Gdzie ja dam w ogóle ten portal? Gdzie go dałam? Na dole chyba, nie? Już kurde, tak dawno tutaj grałam, że nie pamiętam w sumie do końca, gdzie co jest. Ale okej, dobra, widzę, że słuchajcie, będzie jazda. Będzie jazda, będzie fajnie. Jolo, słuchajcie, jolo. Dobra, mam nadzieję, że damy radę. Okej, gdzie jest ten mój ten? Ja tam umarłam. Dobra, tam jest to miejsce, więc musimy tam się jakoś dostać. Okej, widzę, że będzie oczywiście utrudniony tutaj dostęp do tego. Ale musimy dać widzowie radę. Ja jestem Milki, słuchajcie, dam radę odzyskać moje itemki. Mogłam po prostu się wbudować i tyle. Nie mam żadnych mieczy i to jest chyba błąd. Okej, tu jest w miarę czysto. Dobra, lecimy, słuchajcie, do góry, totalne jolo. Widzę, że to jest nade mną. Ja nie wiem, czy ja tam się dostanę, bo ja nie wiem, czy tam nie jest zabudowane coś, a nie ma żadnego kilofa. Czy coś jest? Dobra, jak coś, to się będziemy budować, słuchajcie, tym. I zjedzmy sobie jeszcze może jakiegoś jedzonko, super Milki. Dobrze, że mówisz po polsku. Ale zjedzmy sobie jakieś jedzonko tak na wszelki wypadek. To się zawsze przydaje. Dobra, jesteśmy już, no właśnie. No właśnie, wiedziałam, słuchajcie, że tak mogło się stać. Dobra. Nie mamy tu nic innego, ale możemy się podbudować w jakiś sposób. Tu widzę, że mamy, czekać, tutaj mamy na przykład dziurę. Dobra, no, mam nadzieję, że nam starczy tego wszystkiego. No co jest ze mną? Okej. Czy tutaj coś... No nie, zmarnowałam właśnie ten. No kurde! Najgorzej! Jak ja mam teraz się tam dostać? No nie! Masakra, będziemy musieli to ręką, słuchajcie, niestety niszczyć, bo nie przemyślałam, słuchajcie, faktu, że przyda nam się cokolwiek innego, że przyda nam się jakiś kill-off. Ja nie myślę, słuchajcie, po prostu czasami nie myślę. Wszystko tu jest zabudowane. No nie! Najgorzej! Ale tu już jesteśmy blisko, to już jest tutaj, także spoko. Powinniśmy już tutaj, słuchajcie, być. Jak tam tylko przejdziemy, słuchajcie. Musimy tylko tego kobla zniszczyć.
Okej. Jeszcze jeden kobel. Czy może damy radę już stąd to zabrać? Czekajcie. No nie, chyba nie. Tutaj, no nie, to chyba jest level wyżej. Dobra, słuchajcie, damy radę. Musimy, słuchajcie, dać radę, bo jak nie damy rady, to będzie przypałowo. No musimy, słuchajcie, odzyskać nasze itemy, prawda? Także jakoś to damy radę zrobić. Musimy to, słuchajcie, dać radę zrobić. Dobra, i gdzie to jest? Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. No nie, jeszcze musimy jeden, słuchajcie, cobblestone niszczyć. Niestety rączką, no ciężki powrót, że tak powiem. Ciężki bardzo powrót, ale dobra, że mamy 80% zniszczonego kobla i mamy to, mamy to i jeszcze wyżej musimy się dostać. Okej, nie ma tutaj żadnych... No super, superancko, naprawdę Milki super. To jest czysta IQ po prostu. Niesamowite, niesamowite. Dobra, mamy wszystko. Proszę, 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 już się niszcz, okej. O, dobra, chyba już to dosięgniemy. To musimy sobie wyrzucić te wszystkie rzeczy. Yo, nice. N, A, J, S. Dobra, słuchajcie, pięknie, piękna sprawa. Możemy, słuchajcie, dalej się bawić tutaj z naszymi potworkami. Mamy w ogóle 42 level. Dobra, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tutaj w duszki, w duszki, w duszki, w duszki, okruszki. Nie, no nie, kurde, kurde, kurde. Dobra, okej, okej. Uratowani, uratowani, słuchajcie, zdecydowanie. Patrzcie, zrobimy jeszcze tak. Mogę to podpalić jakoś? Czemu to nie płonie? Bez sensu, słuchajcie. Ja chciałam tutaj, żeby to zapłonęło czy coś, a tutaj takie rzeczy. <gasps> Co to mi robi w plecy? Co to ma być? Dobra, to musimy zdecydowanie zamknąć, bo tutaj kurde mi idą, a potem będę miała problem z wróceniem, ale mam nadzieję, że mimo wszystko, dobra, damy radę. Okej, idziemy na górę, tutaj wszystko jest uuu, tu jest tyle rzeczy fajnych, a ja nie wiem, co mam zabrać. Dobra, to sobie wywalimy, bo mi się wydaje, że to nie jest potrzebne. Okej, a cała reszta raczej nam się... Mamy bandaż. Bandaż jest chyba spoko, czekajcie, zaraz go wypróbujemy. Czy to jest tak? Okej. Uuu. Uuu. Nie wiem, co to jest, ale to wyrzucę. Jakby... Shit. Shit, shit, shit. Jak to działa? Co? <gasps> No nie! Co za pech! Naprawdę to już jest ten końcowy poziom i to się nie zrespiło. Bo to już jest naprawdę, ja tutaj przyszłam po bossa, to zawsze się boss respi, ale teraz mi się nie zrespi, bo tutaj to powinno być na tym... O, jest skrzynka. Dobra, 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 jest szansa. Jest szansa, tylko proszę. Proszę, tylko żeby się... Nie! Nie! Nie, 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 no co to jest za prank jakiś nieśmieszny? No way, no ej! Ale możemy ją przecież zniszczyć. Dobra, ja w ogóle nie myślę. Okej. Uhuhu, ile tu jest rzeczy fajnych. Dobra, musimy to zebrać, musimy to zebrać, więc tak, bierzemy złote jabłko. Dobra, to akurat nam się nie przyda. Mamy jakiś scroll, nie wiem, co to jest też. A zabierzemy bazalt, nie przyda nam się. Skrzynki też nam się... Mamy okulary jakieś, to sobie, to nam się przyda, tak myślę. Netherrack nie przyda. To nie przyda. Mamy 6 diamentów, to się zawsze przyda.
To się nam raczej nie przyda, to się nam nie przyda. Manuskrypt nie mam pojęcia w sumie, to się nam może przydać. Dobra, mamy drugie okulary. Powiedzmy, że kurde, nie wiem, co tutaj jeszcze możemy zabrać. To może nam się nie przyda. Ja tam jeszcze, słuchajcie, widziałam perełki, a perełki, słuchajcie, zawsze przygarnę. Tylko co mam wyrzucić? Ja wiem, co mogę zrobić. Słuchajcie, ja wiem, co mogę zrobić. Czy ja nie mam pochodni? Chyba nie mam pochodni. No ale dobra, słuchajcie, nieistotne, w takim razie do drugiej ręki sobie damy łopatę. I mamy, słuchajcie, 3 perełki, więc możemy, słuchajcie, teraz z miłą chęcią po prostu się wrócić do domku, ponieważ wiadomo, wszystko mamy, także spoko, także słuchajcie, mega fajnie. Myślę, że to był bardzo udany, słuchajcie, wypad. Ała! Dobra, już tam uciekam. Myślę, że to był bardzo udany wypad, słuchajcie, na tego bossa, w sensie jakby nie było tej ostatniej końcowej walki z tym bossem faktycznie, bo ten boss się jakby nie zrespił, co nie? No ale no już trudno, słuchajcie, się mówi, jakby nic z tym nie zrobię, bo nie przemyślałam tego, że będzie na samej górze, już myślałam, że nie będzie tej skrzynki w ogóle. No ale na całe szczęście Milki myśli i pomyślała, że mogę ją zniszczyć, ale naprawdę jakby się nie skapła, że mogę ją zniszczyć, to jej nie zniszczyła po prostu i wróciła się do domu. Także dobrze, że pomyślałam, słuchajcie, chociaż przez chwilę. Dobra, wracamy się w takim razie do domku. Myślę, że odcinek całkiem udany, mi się podobało bardzo, słuchajcie, no było myślę, że spoko. Co mi się dzieje? Jakoś tak dziwnie chodzę, mam wrażenie. What the fuck? Co jest... Co? <gasps> Ja nie wiedziałam, że takie rzeczy można robić. Jestem w szoku, że takie rzeczy. Czemu ja tak skaczę? Są jeszcze te buty, czy co? O co chodzi? Denerwuje mnie to, jakoś tak dziwnie chodzę. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale słuchajcie, wracamy się do domku i kończymy odcinek, ponieważ myślę, że słuchajcie, to koniec tych przygód na dziś, jakby to już było wystarczająco dużo. Serdecznie wam dziękuję oczywiście za to, że byliście ze mną do końca w tym filmie, za to, że oglądaliście go i że załapkowaliście, zasubskrybowaliście. Zapraszam na mojego Instagrama, Milka przez 2a. No i możecie pisać w komentarzu, co myślicie o nowej fryzurce. Ja się z wami żegnam, widzimy się jutro o 18:30 oraz o 15:30 na moim drugim kanale Milky Plus, także wbijajcie. I w ogóle tak by the way, to wczoraj minęła trzeci miesiąc, odkąd wrzucam 2 filmy dziennie, także mam nadzieję, że czwarty miesiąc również będzie równie obfity, słuchajcie, że tak powiem, jak ten. Także do zobaczenia, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć, widzimy się później.